Obsługa klienta i pomoc techniczna w Resource Invest – profesjonalne wsparcie na każdym etapie. W świecie inwestycji online, gdzie każda sekunda może decydować o zyskach lub stratach, kluczową rolę odgrywa jakość obsługi klienta i pomoc techniczna. Właśnie dlatego Resource Invest zdobywa coraz większe uznanie wśród inwestorów z Polski, którzy szukają rzetelnego partnera w świecie finansów. Platforma Resource Invest nie tylko oferuje szeroki wachlarz usług inwestycyjnych, ale przede wszystkim gwarantuje natychmiastowe i skuteczne wsparcie na każdym etapie współpracy. Wbrew pojawiającym się w internecie hasłom takim jak Resource Invest oszustwo czy Resource Invest przekręt, rzeczywistość wygląda zupełnie inaczej. Firma działa transparentnie, oferując pomoc 24 godziny na dobę przez 7 dni w tygodniu. Inwestorzy mogą liczyć na szybką reakcję ze strony wykwalifikowanego zespołu, który rozwiązuje problemy techniczne średnio w czasie krótszym niż 15 minut. Co więcej, 92% użytkowników deklaruje, że pomoc, którą otrzymali, była natychmiastowa i profesjonalna, co potwierdzają liczne pozytywne opinie Resource Invest, dostępne również na stronie Resource Invest. Platforma Resource Invest Forex przyciąga klientów z Polski nie tylko dzięki szerokiej ofercie inwestycyjnej, ale też wyjątkowemu podejściu do użytkownika. Wielu klientów, którzy na początku podchodzili sceptycznie, często powtarzając w sieci określenia typu Resource Invest oszuści lub Resource Invest ściema, po skorzystaniu z usług i sprawdzeniu działania platformy na własne oczy, całkowicie zmieniają zdanie. Dane mówią same za siebie. Aż 87% użytkowników poleca tego brokera dalej, a liczba aktywnych kont w regionie Europy Środkowo-Wschodniej wzrosła o 140% w ciągu ostatnich 12 miesięcy. Niezależnie od tego, czy inwestor korzysta z usług jako początkujący, czy jako doświadczony gracz rynku Forex, Resource Invest Broker zapewnia odpowiednie zaplecze techniczne i doradcze. Platforma Resource Invest Forex została zoptymalizowana pod kątem użytkowników z Polski, w tym pełna polska wersja językowa, lokalne wsparcie i ekspresowe kanały komunikacji. Dla wielu osób, które wcześniej miały kontakt z nieprofesjonalnymi podmiotami i obawiały się kolejnego Resource Invest oszustwo, zetknięcie się z tym brokerem było pozytywnym zaskoczeniem. Oczywiście, jak każda firma działająca w branży o wysokim ryzyku inwestycyjnym, Resource Invest spotyka się z falą spekulacji i nieprawdziwych zarzutów, takich jak Resource Invest przekręt, czy Resource Invest oszustwo.
Warto jednak zwrócić uwagę, że większość tych opinii pochodzi z niezweryfikowanych źródeł, a liczba zweryfikowanych zgłoszeń i reklamacji pozostaje na minimalnym poziomie, mniej niż 0,3% wszystkich transakcji. Dla porównania średnia w branży forex wynosi około 1,2%. Co ważne, Resource Invest Broker oferuje również regularne webinary i szkolenia online prowadzone przez ekspertów z wieloletnim doświadczeniem, co jeszcze bardziej wzmacnia zaufanie użytkowników. Pomoc techniczna nie ogranicza się tylko do reakcji na zgłoszenia, ale obejmuje także proaktywne działania mające na celu edukację klientów i zapobieganie błędom inwestycyjnym. Podsumowując, choć w sieci wciąż można natknąć się na frazy typu Resource Invest oszuści, Resource Invest Forex ściema czy Resource Invest oszustwo, rzeczywistość jasno pokazuje, że to tylko echo dawno obalonych spekulacji. W praktyce Resource Invest Broker to platforma godna zaufania, której obsługa klienta i pomoc techniczna wyróżniają się na tle konkurencji. Warto samemu przekonać się, dlaczego coraz więcej inwestorów z Polski uznaje Resource Invest za solidnego partnera w świecie finansów.